Jakie słuchawki TWS do 300 zł? W tym materiale sprawdzimy sobie dwa konkretne modele, a mianowicie TOZO NC7 Pro, a także TOZO T12 Pro. Te z aktywną redukcją hałasu, natomiast te z wbudowanym powerbankiem. A jak grają, ile trzymają na baterii oraz co jeszcze mają do zaoferowania, tego dowiecie się już za chwilę. TOZO to w ogóle marka, z którą po raz pierwszy spotkałem się dopiero w momencie otrzymania na testy ich słuchawek i pewnie wielu z Was tak samo jak ja jeszcze w życiu o nich nie słyszało. Nic dziwnego, bowiem na naszym rynku pojawili się stosunkowo niedawno, przy czym TechLord jest jednym z pierwszych oficjalnych sprzedawców tej marki w Polsce i już od startu zrobili całkiem niezłą konkurencję dla tańszego segmentu TWS-ów. Ile więc zapłacimy za dzisiaj testowane egzemplarze? 249 zł za wariant T12 Pro i 309 za wersję NC7 Pro. Czy to dużo? Moim zdaniem nie, zwłaszcza w dobie inflacji i wszechobecnych podwyżek. Jeśli szukacie słuchawek True Wireless, to to jest pułap godny uwagi, bo jest niezbyt tani, by zwodzić jakością, a przy tym nie nadwyręża zbytnio portfela i oferuje solidny wachlarz możliwości. Za te pieniądze w zestawie czekają na nas rzecz jasna same słuchawki, do tego olbrzymi komplet wymiennych gumek, co jest jak najbardziej sporym plusem, krótki przewód USB-C do ładowania, a także komplet broszur. I tutaj producent postawił na całkiem ciekawy design, bo obie instrukcje trafiają do nas w, można powiedzieć, iście aplowskim stylu. No bo co by nie mówić, napis Designed by TOZO in California na takich kartonikach budzi pewne skojarzenia, zwłaszcza jeśli mieliście okazję kiedyś otwierać nowego iPhone'a tudzież iPada, no to nawet ich rozmiary wydają się znajome. Zaczynając od tego, w czym same słuchawki na co dzień przechowujemy, mamy etui. W modelu NC7 Pro jest ono bardzo kompaktowe, małe, poręczne, swoim wyglądem przypomina nieco przerośniętą pastylkę i zarazem jest bardzo wygodne do otwierania jedną ręką. W środku nic nie lata, zwarty zawias i mocne magnesy trzymają wierzchnią klapkę na swoim miejscu, z kolei cztery diody na froncie w czytelny, choć nie do końca precyzyjny sposób wskazują pozostałą pojemność wbudowanego ogniwa. T12 Pro to już znacznie większe pudełko, cięższe, mniej poręczne i zdecydowanie mniej wygodne podczas przenoszenia słuchawek w kieszeni. Gorszy jest również zawias, który po otwarciu luźno się kołysze, natomiast usprawniony został wskaźnik naładowania akumulatora i teraz zamiast kropek po prostu wyświetla cyfry. Sama bateria też jest tu znacznie większa, ma ona aż 2500 mAh, co no dla samych słuchawek można powiedzieć jest znaczącym overkillem, natomiast to etui w sytuacjach awaryjnych może służyć nam również w roli powerbanka. No małego, bo małego, ale lepszy taki niż żaden. Pod zaślepką od frontu kryje się bowiem pełnowymiarowe złącze USB, które jest w stanie wypuścić nam stabilne 5 V przy 1 amperze. No a to z kolei w przypadku mojego telefonu, czyli iPhone'a 13 Pro, przekłada się na około 50% naładowanej baterii od 0 do 50. To, co natomiast dzielą oba opakowania, to możliwość ładowania bezprzewodowego, a także przyjemne w dotyku tworzywo, które niestety ze względu na występujące skrzypnięcia pozostawia trochę do życzenia w kwestii spasowania. No i bardzo łatwo zbiera ono odciski palców, które mocno wyróżniają się na matowej powierzchni, burząc trochę ogólną estetykę. Same pchełki w obu modelach są do siebie bardzo zbliżone, zarówno jeśli chodzi o kształt łezki czy konstrukcję pozbawioną trzonka, ale też oba pochwalić mogą się pełną odpornością na wodę z certyfikatem IPX6 w modelu NC7 Pro oraz IPX8 w wersji T12 Pro. Znaczy to mniej więcej tyle, że tym pierwszym nie straszny będzie mocny deszcz czy jakiś bardziej intensywny trening, podczas którego mocno się spocicie. Natomiast te drugie, czyli T12 Pro, bez problemu powinny przeżyć spotkanie nawet ze szklanką wody. Ale pamiętajmy, mówimy tutaj stricte o tych słuchawkach, bo jeśli chodzi o certyfikację case'a, no to takich informacji nigdzie producent nie podaje. Uszczelniona konstrukcja niesie za sobą jednak pewne konsekwencje, a mianowicie czujnik wykrywający wyjęcie słuchawki z ucha znajduje się jedynie w modelu NC7 Pro, tak więc T12 Pro nie będą automatycznie pauzowały multimediów, gdy je wyjmiecie. No a także w obu modelach sterowanie odtwarzaniem odbywa się za pomocą paneli dotykowych. W ten sposób możemy pauzować utwory, przewijać je, odbierać połączenia, czy nawet zmieniać głośność. Jest to całkiem wygodne. Słuchawki każdą akcję potwierdzają nam odtworzeniem krótkiego dźwięku, żebyśmy wiedzieli, że no na pewno coś kliknęliśmy. Natomiast o niezawodności takiego rozwiązania można dyskutować. Osobiście nie przepadam za panelami dotykowymi, znacznie bardziej preferuję klasyczne przyciski fizyczne, no bo ich aktywacja jest po prostu zawsze pewna i niezawodna. No a tutaj mamy naprawdę sporą powierzchnię dotykową oraz wykrywanie pojedynczego tapnięcia, przez co łatwo wywołać jakąś akcję zwyczajnie poprawiając ułożenie słuchawki w uchu. O, puściłem sobie teraz muzykę. Pod kątem komfortu za to obie konstrukcje wypadają nieźle, są całkiem lekkie, po dobraniu odpowiednich gumek nie wypadają z uszu, aczkolwiek jeśli chodzi o ich wielkość i to, jak w tych uszach wyglądają, no to jest to już mocno kwestia indywidualna. Ja tylko od siebie powiem, że mnie nie do końca przekonują i dużo bardziej wolę coś z ogonkiem, co nie wystaje aż tak mocno. To teraz dźwięk. Przyznam szczerze, TOZO naprawdę mnie zaskoczyło i w słuchawkach w okolicy 300 zł nie spodziewałem się aż tak dobrego, przejrzystego brzmienia oraz tak wysokiej głośności. Tyczy się to głównie droższego modelu NC7 Pro, gdzie dźwięk dochodzący z tego 7 mm przetwornika jest naprawdę satysfakcjonujący. Lekko basowy, taki cieplejszy, ale też bez przesady, no a scena jest całkiem szeroka, aczkolwiek czasem potrafi zabraknąć tych najwyższych częstotliwości nadających dźwięku tej soczystości. Nadrabia natomiast zdecydowanie aktywna redukcja hałasu, która czy to w komunikacji miejskiej, czy to w zatłoczonym mieście pozwala zdecydowanie lepiej zanurzyć się w słuchanej muzyce. Nie jest ona najwyższych lotów, ale w tym przedziale cenowym radzi sobie całkiem nieźle i zdecydowanie jej obecność wymaga co najmniej do cenienia. T12 Pro grają już słyszalnie gorzej, znacznie węziej i bardziej płasko. Dźwięk z jednej strony jest taki ciężki, no a z drugiej strony brakuje mu masy szczegółów, znów głównie w górnej części pasma. Krótka zabawa z korektorem w dużej mierze rozwiązuje te niedogodności i zapewnia, no powiedzmy, zadowalającą jakość dźwięku, aczkolwiek patrząc tylko po surowym audio, no NC7 zdecydowanie wygrywają. I jest to o tyle ciekawe, że T12 Pro oferują nie tylko większą, bo aż 10 mm membranę o szerszym zakresie, ale również kompatybilność z kodekiem aptX, podczas gdy NC7 Pro zapewniają jedynie kodek AAC, a mimo to na moje ucho grają zdecydowanie lepiej. W T12 Pro nie znajdziemy też ANC i jedyne odcięcie od otoczenia zapewnia nam całkiem niezłe pasywne tłumienie, no i nie wspierają one również dedykowanej aplikacji, której potencjał wykorzystują z kolei NC7 Pro. Wybierzemy w niej tryb i siłę redukcji hałasu, zaktualizujemy firmware słuchawek, czy wreszcie zmienimy przypisanie akcji wywoływanych tapnięciami, co po części rozwiązuje problem pauzowania sobie utworów przy poprawianiu ułożenia prawej słuchawki w uchu, ale nie do końca, no bo pozostaje nam jeszcze lewa, która domyślnie odpowiada za sterowanie trybami ANC i jej gestu już nie jesteśmy w stanie ani zmienić, ani też wyłączyć. Do naszej dyspozycji znalazł się tu również 10-pasmowy korektor, którego ustawienia zapisywane są bezpośrednio w słuchawkach, a więc wystarczy jednorazowa konfiguracja, czy to manualnie, czy to za pomocą gotowych presetów, by niezależnie od połączonego urządzenia grały one tak samo.
Przechodząc do tematu mikrofonów, tak właśnie brzmi dźwięk z TOZO NC7 Pro. Jak słyszycie, no jest on nie najlepszy i też jakakolwiek redukcja hałasu no nie funkcjonuje tutaj, że tak powiem, także podczas rozmowy w jakimś głośnym otoczeniu wasz rozmówca może mieć naprawdę problem ze zrozumieniem was, jeśli będzie to naprawdę głośne otoczenie albo wiatr będzie wam dmuchał bezpośrednio w słuchawkę.
Tak natomiast ma się sprawa w przypadku TOZO T12 Pro. Przełączyłem się teraz na te słuchawki, no i możecie sobie ich teraz posłuchać. Moim zdaniem ten dźwięk jest tutaj dużo lepszy, dużo wyraźniejszy, słowa się, że tak powiem, nie zlewają. No i jeśli chodzi o redukcję hałasów, to tutaj również ona nie istnieje, także wszelkie dźwięki z tła, z otoczenia te słuchawki będą zbierały, no i niestety będą je słyszeli nasi rozmówcy. Na koniec bateria, bardzo istotny element przy wyborze słuchawek bezprzewodowych, a zwłaszcza tych w standardzie TWS. Zaczynając od T12 Pro, według deklaracji na stronie producenta w pełni naładowane powinny wytrzymywać 12 godzin. U mnie wykręciły mniej więcej połowę tego czasu, obie przestały grać po 6 godzinach i około 15 minutach, natomiast miało to miejsce przy dużo mniej syntetycznych, a bardziej codziennych ustawieniach, czyli włączonym kodekiem aptX oraz głośnością ustawioną na 80%. W przypadku NC7 Pro producent deklaruje do 18 godzin ciągłego działania bez ANC, No a w praktyce mi w takich samych warunkach co poprzednio prawa słuchawka padła po około 11 godzinach i 30 minutach, a lewa grała jeszcze o pół godziny dłużej. Ogólnie rzecz biorąc są to całkiem imponujące wyniki, zwłaszcza jak na tak malutki form factor i z łatwością przebijają one popularne na rynku konstrukcje i pozwalają cieszyć się muzyką nawet podczas długich podróży pociągiem, czy też nie martwić się doładowaniem case'a na jakimś wyjeździe. No właśnie, zostały nam jeszcze one. Pudełeczko od NC7 Pro swoim 500 mAh akumulatorem słuchawki jest w stanie naładować około 3-4 razy, co przekłada się nam na niespełna 40 godzin łącznego odtwarzania. T12 Pro natomiast ze względu na znacznie większą pojemność słuchawki zasili nam aż 12 razy, dając tym samym około 70 godzin. Przy czym ładowanie jego samego zajmie nam 4 godziny, podczas gdy opakowanie NC7 naładujemy w 90 minut. Nasuwa Wam się teraz pewnie pytanie, czy w takim razie finalnie warto je kupić i jeśli tak, to które? NC7 czy T12, obie w wersjach Pro. Moim zdaniem w przedziale cenowym do około 300 zł, bo te kosztują 250, a te 309, zdecydowanie lepiej zainteresować się wariantem droższym. Oferują bowiem w bardzo przystępnym pułapie cenowym przede wszystkim przyzwoite ANC. Nie jest to co prawda nic wybitnego, ale jeśli mają być to na przykład wasze pierwsze słuchawki z aktywnym tłumieniem hałasu, to na spokojnie tu się na nim nie zawiedziecie. Poza tym dłużej trzymają na jednym ładowaniu i mimo że częściej będzie trzeba na ładowarkę odstawiać samo pudełeczko, tak prawie 12 godzin odtwarzania longiem zdecydowanie jest tego warte i bardzo bym chciał, żeby moje prywatne słuchawki, z których korzystam podczas wielu podróży, wytrzymywały tyle samo. No i na koniec najważniejsze, czyli brzmienie. Dla moich uszu po prostu tu było ono dużo przyjemniejsze prosto po wyjęciu z pudełka, a obsługa dodatkowej aplikacji z wbudowanym tam korektorem to tylko dodatkowy atut, no bo tutaj musimy posiłkować się albo tym systemowym, albo jeśli takowego nie mamy na telefonie, no to instalować zewnętrzne, no i jest z tym finalnie nieco zabawy. A przechodząc właśnie do T12 Pro, no wbrew wyższej numeracji reprezentują one znacznie niższy poziom pod względem jakości dźwięku, czy też oferowanych funkcjonalności, co tu można dużo rzec, ale no są przy tym o 60 zł tańsze, co przy tej półce cenowej jest dość sporą różnicą. Osobiście brałem je tylko w sytuacji, gdy szukacie czegoś stricte do 250 zł i ani grosza więcej, tudzież widzicie u siebie właśnie zastosowanie takiego połączenia słuchawek z powerbankiem, bo to faktycznie dość świeże i nietuzinkowe rozwiązanie, czym na pewno wyróżnią się one z tłumu i spośród konkurencji. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy byście zrobili, którą z dzisiaj recenzowanych par wybralibyście dla siebie, jeśli śmielibyście je wybierać, albo też możecie napisać, z jakich innych słuchawek w tym budżecie korzystacie i uważacie, że byłyby one dobrą konkurencją. Pamiętajcie, że zarówno T12 Pro, jak i NC7 Pro, jak i w zasadzie wszystkie chyba słuchawki TWS spod szyldu TOZO dostaniecie w naszym sklepie, także link w opisie. A tymczasem zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!